No to witamy w kolejnym potężnym materiale z serii Warlords Battlecry 3 ze mną Edvin
Jak nie zwarzywią, to
Dobry.
oraz KKP.
siema, żegnamy się za 15 minut.
Aż 15?
No, zakładam, że nikt z nas nie wyjdzie z gry.
No jak Edwin pójdzie w late'a, to tak.
<laughs>
No dobra, to dam zamiast 2 w kryształ, to dam 4 w kryształ, żeby nie było.
Dużo zmiany.
No, nie wiem, nie wiem. Ja liczę tutaj na kryształ od Rojacza. Widzowie ocenią Cinek, Widzowie ocenią Cinek, czy kisiłeś krychę.
A skąd? A skąd niby? Ale ocenią też, czy grałeś pod early, czy pod late'a, bo twoją bazę też będzie widać na nagraniu. <laughs> Niestety. Pierwszy raz.
<laughs>
Będą widzieli 3 jednostki przez pierwsze 10 minut.
Zobaczymy. Może tak być, to jest niewykluczone.
Ja zamiast 1 w metal dałem 2 w metal.
Po co? Kurde. Ty w metal coś dałeś? Myślałem, że ty pajacerski hero to tylko w kamień.
Na rój? W meta?
<laughs>
Na osy, nie? Dobre.
No właśnie.
Dobrze zagrał. O kurde.
Ej, nie zrespiła mi się jedna kopal. A nie, jest dobra.
Cinek!
Ale nie odkryła się, musiałem murówką tam dojść.
No to widzisz, to jesteś...
Ale to, że tego nie ma, to nie znaczy, że nie istnieje, wiesz?
No już teraz wiem.
Zostałeś zachęcony do aktywnej gry.
<laughs> Dokładnie.
Ej, bardziej się opłaca iść na środek czy na bok najpierw?
Obie.
A.
Po bokach masz set jedynek i dwójek, a na środku masz dwa sety trójek.
Dobra, to idę na bok w takim razie.
Tam obok bazy masz jedną kopalnię, musisz trochę w prawy dół iść, nie? Bo to chyba ty, tak.
A, że tu gdzieś.
Tak, jest jedna kopalnia.
A nie ma tu co przekształcać. A dobra, coś sięgam. A my mamy odkrycie mapy. O, mamy Cinasa.
A, mamy ci nasa.
No to dobrze
Oj, nie kliknąłem te dwa. Przypadek.
będzie mówił, co trzeba robić. O, kamień mam tutaj. A są tu jakieś pomniki, czy...
Yep. Nie, pomników nie ma.
Dobra.
To w teorii nie muszę uważać.
Znaczy ja ominąłem jedną kopalnię po mojej stronie tam na dole.
Tak. Tak.
Cinek, rzuć krychę.
No, nie za bardzo, bo mrowiska muszę update'ować.
Masz nowe jednostki. Masz nowe budowle do dyspozycji.
No... No to chociaż stówę.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
No, stówę to mogę.
Przyda się nawet stówa.
O kurde, to jest ten. Demon Slayer, a ja się z nim tłukę.
A kto, Mati? O, no to grają pod oczka.
No.
To nie ma guli. No moment, tu jest... A tu nie ma zestawu całego, tak?
Gdzie?
No po prawej. Czy jest?
Jest, jest. Ty tam dalej masz takie dwa kwiatki, widziałeś?
A, tu, dobra.
No, to tam masz pełny zestaw dwójek.
Czaję.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
No już impami leci pajacerskimi.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Ty no zlagowane, nie mogę mu przerwać przejmowania. Tak stanął, że... Stanął tak, że się go nie da uderzyć. Coś dziwne z tą drogą.
To nie droga.
To coś z tym dziwnego.
Przebudowa ukończona.
Ja tu szermierzami odkrywam, gdzie są kopalnie, nie? Żebyście wiedzieli.
Spoko.
Jeszcze Cinek, ty masz cały set na lewo przecież.
Wiem, ale muszę czekać na skaraby, bo łuskami to nie porobię tego.
Przebudowa ukończona.
O, jakieś impy poszedł.
O, impy. Na mojego heroska. Biednego.
Trochę lata tu tych impów.
No, do tego się wycofuję już.
Badania zakończone.
Masz nową budowlę do dyspozycji.
No, wchodzą na środek.
Przebudowa ukończona.
Robię już jakąś kawalerię, pajączki. Zaraz łuki.
Przebudowa ukończona.
Gdzieś był Heros, to mówcie.
Dobra. Te 4 już mam, robię katedrę.
Twoje budowle
Tam nie dałem rady.
Tu gdzieś przyzywa Mati kwazyty.
zaatakowane.
A, wypełnia środek, podejrzewam.
Barba jedzie gdzieś od boku.
No, paroma tymi kopalnie ci chyba zniszczyć.
Może mu tych jeźdźców porobię.
Badania zakończone.
Macie trochę kamienia?
Masz nowe jednostki do dyspozycji. Budowle zostały zaatakowane.
200 mogę dać.
Tyle styknie.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Ej, tu jeszcze złoto było, ty, nie widziałem tego.
No tam jeszcze jeden jest. To będziesz miał metal jeszcze.
A jeszcze coś jest.
No, ale to już trochę dalej, bardziej na środek.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Nie wychodzimy na środek?
No, chciałbym.
Masz 500 krychy, Edvin.
O, to jest, to mnie uratuje. Kurwa, już myślałem, że...
Tylko z kaplicą byśmy się musieli być.
Siemanko.
Siema młody.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Siema stary. Albo raczej wyższy, niestety. Pytanie, czy my dzisiaj chcemy grać na Warhammer Modzie?
Twoje budowle
Bo szczerze, no ujebałbym Jorę i Shellinga jeszcze raz, to było bardzo satysfakcjonujące.
Na WH? Ja też.
Niszcz te kopalnie na środku, żeby nie mieli tego.
No, no nie mów, żebyś go nie wziął i tak po prostu ich tak i
Ej, pany mi niszczy.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
tak po prostu tak pokazał im, dlaczego niektóre zmiany nie mają sensu.
Jeźdźcy mnie porobią, muszę cofać.
To czekaj, idę do ciebie.
Tu ktoś tu przyzywa kwazyty.
To no dawaj to, se poradzimy z tym. Teraz już, kurde.
Dobra, idę mu kataskę zniszczyć. Dosyłam jakiś shit.
Dosyła znów. W dwójkę nie damy rady.
A ja tam dosyłam jakieś shity.
On se kamień krychę wypełnił. W środku.
Już przestaję robić kawalerię, robię czaro.
Oj nie. Trzeba uciekać z środka.
Krychę ma ktoś?
Jeszcze nie.
50 potrzebuje.
Nie, no ja nawet 50. Mam problem z łączeniem ogników cały czas.
Dobra. Klikłem sobie aż. No i mają środek dalej. To nie bardzo nieładnie.
No można wyjść w sumie we trzech. No ja doślę tam jakieś wispy, czekajcie. Te rogi to się tam później jakoś przejmie.
Złota bym potrzebował na T5.
200.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
No dobra, możemy wyjść. To będzie strasznie risky, ale...
Ja tam tylko szermierze mam teraz, nie?
No nie, myślę, że jeszcze nie czas.
Jeszcze nie czas, mówisz, beśniaczku? Możesz mieć rację.
Metal ktoś?
Nie mam. Właśnie wyjebałem wszystko na kawalerię i łuki.
300.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Pierwszy Archon wyszedł. Ale krychę nie mam w ogóle. A nawet nic nie bije z tym.
No masz 300. Chwilowo coś mogę zrzucić tej krychy.
Super.
Dobra, bo jestem na limicie. Bym się już bym się bił, jakby było gdzie.
Masz nowe jednostki do dyspozycji. Przebudowa ukończona. Przebudowa ukończona. Badania zakończone. Przebudowa ukończona.
O, mogę robić czaro.
Przebudowa ukończona. Badania zakończone.
Dobra, krychę zniszczyłem na środku. <clears throat>
Dobra, no ja bym wychodził, bo mam trochę zajebany limit jakimś shitem.
W sensie, że kawalerią.
Kurde, o, patrzcie ile na środku. Impy, oczka i jeźdźcy. Nic więcej.
Przebudowa ukończona. Masz nowe jednostki do Przebudowa ukończona.
<clears throat> Tylko trzeba uważać, żeby na przykład nam w lewo nie wjechali czy coś.
No, ale tam jest Cinek, to on się zabuduje watcherami.
Ukończona. Przebudowa ukończona.
Cinek to na razie z lewej nic nie ma.
Buduję już tam watchery.
I masz kolejkę po mięso tak swoją drogą.
Ja?
Tak.
A, no bo tam mi zniszczyli tę kopalnię.
To ty.
No zobacz, się gdzieś ta kawaleria robi.
Oni się kurde przeskalują, musimy poniszczyć te kopalnie.
No ja mogę wychodzić moment, mam płonące.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
92%. Uno momento.
Masz nowe jednostki. Badania zakończone. Przebudowa ukończona.
Anioł lata, to nasz?
Tak, przecież nie ma innego.
Nie no, może być z kapliczki, chyba że tu nie ma kapliczek.
Nie ma kaplic.
O nie. No dobra, ja proponuję... Mam płonące, więc proponuję się ruszyć. I mi wyjdzie dużo czaru, jak mi się limit odblokuje.
To dawać.
Z lewej coś jakiś jazda pajacerska jedzie z lewej.
Badania.
Ale to tylko trochę chyba. Nie wydaje.
Dobra, to go.
Badania zakończone.
Cinek, ogarniaj z karabami. Demony, demony, już dużo demonów jest.
Osy robię z dwóch budynków.
To dosyłaj te osy, baśniaczku.
Lecą.
Jakieś oczka, hydry,
Przebudowa ukończona. Masz nowe jednostki do dyspozycji.
jeźdźcy pajacerscy. Jakieś graby mają.
Katapulta! Katapultę zniszczyć.
Mają jakieś... O Jezu, ile grabów.
Twoje
I demonów.
No się przeskalowali totalnie. Krychę masz? Powiedz, że masz.
No trochę mam, ale nie dużo. A nie, nie mam, bo mi już skoczyły jednostki do produkcji.
To ja potrzebuję dużo.
No, złota ci mogę <laughs> dać na razie.
Ło, wyjebaliśmy się.
No, dobra, nic nie mamy. I wchodzą.
Gołobrona. Chodzą od środka, tak?
zostały zaatakowane.
Te.
O, moja inkwizycja, to z tym się nie ma co bić nawet.
Przebudowa ukończona. Twoje budowle zostały zaatakowane.
Rycha.
Nie mam.
500. Dałem ci 500, strzelaj po demonach.
Ej, można tu za mapę wylecieć.
Zostały zaatakowane.
No, wchodzą.
Potrzebujesz więcej kamieni. Badania zakończone.
Syłam.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Za długo im się daliśmy ten.
Chcesz krychę na święta?
Dawaj. Tu nic nie mam.
Oj, zeszło mi, jak przehandlowałem sobie. Edwin, daj krychę na święta.
Daję 300.
Więcej nie mam.
Wystarczyło, bo się przestraszyli.
No tak, ale to wiesz, oni zaraz wejdą znowu, a my surek nie mamy ani nic.
No, to prawda.
Kamienia potrzebuję, jak macie.
Ciężko jest z kamieniem.
Masz kamień, ja ci mogę dać.
Cokolwiek, bo będę sobie handlował na kryształ.
Ja krychę cały czas potrzebuję.
500 dam.
Dobra, trzeba by się zabudowywać.
No ja tam staram się trochę odbudować.
Oni będą chyba od środka tylko wjeżdżać. Dobra, tych pająków to już nie chcę.
Co znowu?
W sumie impy będą dobre na demony.
On też będzie miał impy.
No ale ja nie mam nic podatnego. A nie no, mam też w sumie podatne na zimno unity. Zabójcy na tego barbę też muszą być.
Razy.
Macie kamienia?
Trochę. Krychy potrzebuję cały czas. Masz, Edwin, kamień.
400 dałem.
Marnuj mojego czasu. Ja z tego będę miał.
Harpi potrzebujemy, czy tak średnio?
Spróbuj tymi archontami gdzieś tam u nich rozwalić kopalnię.
No, już zaraz będę się starał, zbieram trochę więcej niż jednego. Tylko bym chciał... To jeszcze. Dobra.
Kamienia znowu potrzebuję. Mogę dać złoto, metal. Albo krychę.
Złoto. Krychę, krychę dawaj. Masz 1000 kamienia.
500. O. Zaraz ci dam znowu 500, ale... Cinek buduj watchery. 500 krychy.
Mi krychę możesz dawać, bo ja robię kapłanów, no. Tylko nie mam krychy.
Jeszcze nie mogę, bo mam zbyt wielu ludzi.
Ty dawaj te osy, niech się tłuką z tymi Pegazami, a nie...
A gdzie są Pegazy? A tu. Dobra.
No, potrzebuję twojego Air Force One, stary.
Ale za mało ich jest chyba. Nie dadzą rady.
No z Archontami se dadzą radę.
No, to dawaj.
No dawaj, dawaj, walcz.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
No jedno zabójstwo.
Zawsze 100 golda.
Dawaj, dawaj.
Badania zakończone.
Drugie. No i potrute.
Dobra, bo moje padają.
Bejtuję na środku.
Potrzebujesz więcej kamieni.
Oj, hydry mają to te zwykłe łuki takie średnie.
To muszę robić na demony.
Demony to ja będę kontrolował z skorpioczłekami i osami.
Złoto jakieś ma.
<laughs> Barba się wypierdolił. Dobra, złota nie mam chwilowo. Wchodzą. Do przodu się przesuńcie pod te pustki.
No, lecę.
No, no, biją.
Twoje oddziały zostały
Inkwizycja idzie strzelić z tego, tylko nie mogę przejść.
No, więcej gówna podchodzi.
Inkwizycją nie mogę przejść, bo ogniki bloczą.
No i już je przesuwam.
Złota macie?
Ciężko. Ej, no to nie jest wlot na tą wieżę?
Na wieżę może.
No ale kurwa, tak po chamsku.
Ale tak po tym to trochę już niezbyt.
No od wody.
No właśnie, od wody nie może.
Nie, no to trochę bezczelne.
Ogniki ci tam morduje, nie?
Nie. Surowcowo więcej stracił niż ja.
Dajcie krychę.
No dałem przed chwilą, mogę dać jeszcze trochę. Dobra, idę się odbić, bo...
Trochę chcę, no. Bo ja miecze przyzwałem.
Nie no, chwilę, dobra, sorry, nie mam, bo pustki muszę odbudować na środku. Ale straszny mam problem z tym kryształem. Za duża produkcja. Idę mu poniszczyć róg.
Trochę kamienia.
Nie ma.
Tylko trochę mam. Masz 300.
Bo harpie może bym zaczął robić. <clears throat>
Kurde, ile on tu Pegazów ma. No tu osy potrzebuję, bo tu z archontami nie mam co się bić z tym.
Robię z dwóch budynków, ale też nie mam surek ogólnie przez to.
Co te kurwa łuki robią zjebane?
Bo mam... Albo się leję, kurde, z demonami, albo <laughs> z Pegazami. Żaden deal nie jest fajny.
No to dawaj, posteruję tymi osami.
Muszę Blackguardów chyba zacząć robić.
Lecimy gdzieś z archontami.
No próbujemy u Barby rozwalić tę kopalnię, chodź.
Ja rozwaliłem już część kopalni, jeden kryształ dałem radę poniszczyć.
Edwin, ślij mi kryształ, to będę kapłanami spamował.
Nie mam.
Aha.
Sam mam za dużą produkcję, no. Ci mam powiedzieć, zamiast się cieszyć, że nie mam, bo mam za dużą produkcję, to Mati pewnie zrobił tytana.
Dawaj tymi osami.
Jacyś kapłani zarazy tu są pajacerscy.
Oj, za dużo tego, ale dobra, poświęcę te osy.
Dobra, walcz, kurde, a nie archonty biorą.
No walczę, walczę. O, Ejwa dostały te Pegazy.
Ja pierdziel. No tak. Ale to i tak nic nie da. On ma za dużo tych Pegazów. Do bani 3D. Za mało os było.
Uuu, zaraza mocno. Ten środek. Dobra, Cinek, masz krychę.
Te kościany trzeba by jakoś wyjaśnić. Podjeżdża kościanymi, no.
Graby idą od lewej.
Na mnie?
Tak, no nie widzisz? Ja ci na to nic nie poradzę. Już GG. Nic temu nie zrobię.
Lecę tam kapłanami.
Dawaj ten środek. Spróbujmy. Demon tu ma sporo impów jakichś pajacerskich. Dobra, daję wam już kryształ. W końcu mogę. O, niszczymy środek, niszczymy środek.
Tak. No wyssali mnie.
Kurwa, graby. A, tylko się udało kamień zniszczyć.
Dobra i to. Od prawej demony ci wjeżdżają tak swoją drogą z Balorą.
Uuu, a ja tam mam tylko łuki. Dobra, to możecie coś dosłać.
Idę kapłanami tam, ale nie wiem, czy się przecisną przez te wszystkie budowle. Czy się...
No z tym tytanem to jest przypał. Kapłani.
Bo za długo im się dawaliśmy ten.
A, środkiem wchodzą.
No tak.
To ja może środek wybronię bardziej.
Nie no, no jak wchodzą? A jakieś gówno tam jest. Przyszli do mnie, bo tu się przebiją.
No lecę, lecę.
Poza tym tu jest tytan.
Święte słowo teraz.
No daję kryształ.
Wal. Wal świętym słowem kaka, prawy dół.
Widzę.
Dobra, więcej już nie mam krychy. Kamień ci daję na handel.
Już. Nie zdążyłem. <clears throat> Balora została.
Cinek, kręguj to! Cinek! Tracisz kapłanów, skręguj to!
Tyle było kapłanów.
Wszyscy się wyjebali za zero.
Ja.
Bo środkiem jeszcze wchodzili.
Boże, Cinek.
No i pa ile Pegazów teraz łazi. O panie. Nie no nie ma opcji, jak oni się tak zestakowali. Mówiłem, że za dużo żeśmy kisili ogóra w bazie.
No tak, ale mieli takie rasy do early.
No to prawda.
Za bardzo nic innego w early nie mogłem zrobić.
Zarodniki. Czemu na zarodniki nie działa święte słowo?
No bo usunęli to.
Żenujące.
No.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Nie no, już można wyjść, bo od prawej jeszcze dalej wchodzą.
<clears throat> No ta, stałem, nie ma co.
Nie. Ogniki.
No jeszcze mi Hero zabił wlotem.
Dobra, pany, szybko dawać.
A kiedy ci zabił tego hero?
Teraz wlotem.
A, teraz.
Znaczy jak już było po grze, no.
Jeszcze oni mieli dochody, w sensie barba, więc im dłużej trwała giera, tym więcej wydobywali. Demon też z dochodem.
No mieli środki, no.
No i środki, no. No nie dziwne, jak mieli demona i zarazę, że mieli środki.